Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Spotykamy się znowu w Rusocicach. Znowu jest z nami ksiądz Leszek Mateja. Świętowaliśmy Boże Narodzenie, świętowaliśmy świętego Szczepana pierwszego Męczennika, świętego Jana, świętych Młodzianków. trzydziestego pierwszego Sylwestra była również uroczystość wspomnienia świętej Rodziny z Nazaretu, pierwszego stycznia świętej Bożej Rodzicielki Maryi, trzeciego, trzeciego stycznia, czyli w tym tygodniu będzie Najświętszego Imienia Jezus i cały obchód tych różnych uroczystości zakończy się objawieniem Pańskim. No właśnie, zakończy się. A jak dawniej to wyglądało? I dlaczego, dlaczego właśnie pierwsza była ta uroczystość Objawienia Pańskiego, czyli Epifanii, kiedy w liturgii Kościoła padną takie słowa, że dziś Chrystus przemienił wodę w wino, dziś wziął chrzest w Jordanie i dziś objawił się mędrcom. Trzy wydarzenia w jednej uroczystości. Dlaczego pierwsze wspólnoty chrześcijan, dlaczego ojcowie właśnie w tym wydarzeniu upatrywali um, moment kluczowy, no właśnie przyjścia Boga na świat, ten moment Jego objawienia się. Dlaczego to było pierwotne święto, kiedy, kiedy wspominano Boże Narodzenie? Czy tak było w ogóle? <laughs> To jest...
To, że te trzy wydarzenia się łączą wtedy, no to jest prawda, o czym wspomniałeś. E, jaki był zamysł? O ile pamiętam, bo zaskoczyłeś mnie rzeczywiście tym pytaniem, e, święty Augustyn e, tłumaczył to w ten sposób, że to te wydarzenia jakby miały miejsce w tym samym czasie. Oczywiście jakby w rozdzielonym czasie, prawda, bo wiadomo, że mędrcy przybyli tam trzydzieści lat wcześniej, kiedy miały te kolejne wydarzenia miejsce. Natomiast ja zwróciłbym uwagę, odpowiadając na to pytanie, na to, co dla mnie było takie kiedyś bardzo zaskakujące, kiedy sobie uświadomiłem, Jak po grecku brzmi objawienie? To jest apokalipsa. Dla nas to słowo wiąże się z czymś trudnym. Prawda? Natomiast ta ostatnia księga <clears throat> Pisma Świętego mówi o Bożym objawieniu w kontekście czasów ostatecznych, w których już uczestniczymy, bo Apokalipsa, to Boże objawienie już ma miejsce. To jest oczywiste, kiedy się odczytuje te, tę księgę. Natomiast jeśli nazywamy objawieniem to wydarzenie, kiedy mędrcy przychodzą, kiedy Pan Jezus dokonuje cudu przemiany wody w wino. I trzecie wydarzenie,
Chrzest.
chrzest.
I gołębica.
Objawienie. Bóg ukazuje pewne prawdy, które się no, wiążą ze sobą. To są odsłanianie tajemnic. Jakich tajemnic? Pierwsza tajemnica związanego z, z przyjściem mędrców to to, że przychodzi Mesjasz na ziemię. To trzeba podkreślić, że ani Żydzi, ani ci, którzy odkrywali Boże prawdy, obserwując niebo, nie mieli świadomości, że Mesjasz będzie Bogiem. Można powiedzieć, że Bóg nas tą prawdą zaskoczył, odsłaniając tę prawdę później w Nowym Testamencie. Oni czekali na doskonałego człowieka, na nowego Adama. I ta prawda jest odsłoniona również w Kanie Galilejskiej, wcześniej w czasie chrztu Pana Jezusa w Jordanie, bo tak Jan wskazuje na niego, to baranek Boży, prawda? Mesjasz, to jest tytuł mesjański. I stąd jest opis napełnienia człowieczeństwa Chrystusa Duchem Świętym. Bo Jezus w tajemnicy swojego bóstwa jest nieustannie zjednoczony z Ojcem i Duchem Świętym. Więc tu nie ma mowy o odsłonięciu Bożej tajemnicy, która była w Chrystusie, bo ona była zjednoczona z Duchem Świętym. Duch Święty nie mógł wstępować na Jezusa jako Syna, jednorodzonego Syna Bożego.
I dokładnie też ta prawda jest odsłoniona w Kanie Galilejskiej, dlatego że Jezus czyni tam znak, który jest związany z tym, że jest drugim Adamem. Nieprzypadkowo zwraca się tam do Maryi niewiasto. Dokładnie tak, jak jest nazwana pierwsza kobieta po stworzeniu przed grzechem rajskim. Imię Ewa pojawia się dopiero po grzechu rajskim. Niewiasta stworzona jest na obraz Boży i w tym opisie, który już w pierwszej rozmowie przy, przywoływałem, planie Bożym, że Bóg najpierw mówi, że uczyńmy człowieka na nasz obraz i podobnego nam, a później jest akt stworzenia i stworzył Bóg człowieka na swój obraz. Nie ma mowy o podobieństwie, bo ono jest jakby zadane później człowiekowi. To dalej w opisie Księgi Rodzaju jest mowa o tym, żeby człowiek panował nad swoim, nad całym stworzeniem, opiekując się nim, to ważne też. Ale on otrzymał władzę nad całym stworzeniem, nie tylko tym ożywionym, ale także nad materią. To mocą tej władzy Jezus zmienia wodę w wino w Kanie Galilejskiej. Co ciekawe, e, można sądzić, że Maryja wiedziała, o co prosi Jezusa, bo ona też miała taką samą władzę. Jako niewiasta bez grzechu. E, czyli mając w sobie odsłonięty Boży obraz w pełni. Co to nam mówi? Ano to, że jeśli my odsłonimy w sobie Boży obraz, to także wypełniając wolę Bożą, jeśli Bóg tego zechce, możemy, Bóg może nam, nami się posługiwać w kontekście takich interwencji w, w stworzeniu, co wielokrotnie czynili święci. Więc tak bym odpowiedział na to, to pytanie.
Dobrze, bardzo dziękuję. Pytanie tak rozwijające, bo z tym świętem jest związanych wiele symboli. W naszym kraju to od już kilkunastu lat wznowione orszaki, korowody. Również w Krakowie skauci się angażują od dziesięciu lat już chyba w organizację Orszaku Trzech Króli, który sprowadza kilkanaście tysięcy osób, kilkadziesiąt, przepraszam, tysięcy osób.
Jest to właśnie radosne świętowanie wydarzenia, które, które jest przełomowe, ale są też takie symbole, które, które są ofiarowane dziecięciu przez tych mędrców, którzy przybywają. Jest złoto, które się ofiaruje królowi, jest kadzidło, które się ofiaruje kapłanowi, jest mirra, która zapowiada cierpienie i która zapowiada to namaszczenie, które się odbędzie na, na pogrzeb Zbawiciela. I pytanie jest w jednej z kolęd, właśnie śpiewamy też o tych, o tych darach, które przynosimy. I te dary są też darami naszego życia. I pytanie, czy, czy ksiądz ma jakieś takie rozwinięcie tego, co może być z tym złotem, co kadzidłem, co kadzidłem, a co, a co mirrą w naszym życiu, które Zbawicielowi możemy ofiarować.
No wiadomo, że ta symbolika może być bardzo wielorako rozumiana. Co my możemy ofiarować Bogu, Chrystusowi, który przychodzi, staje się jednym z nas, wykorzystując tą symbolikę? No, myślę, że ta symbolika złota, to co jest dla nas najcenniejsze, myślę, że warto powiązać z miłością. To jest dla nas oczywiste, że miłość jest najważniejsza. I Bóg oczekuje, oczekuje naszej miłości. Pieśń nad pieśniami słyszymy te słowa oblubieńca, z którego trzeba nam utożsamiać z Chrystusem. Jak oczekuje na miłość oblubienicy, jak jej szuka, jak, jak wyczekuje z tęsknotą na nią. I to jest dokładnie takie doświadczenie w naszej relacji z Chrystusem. Ktoś, kto odkrył taką relację z Chrystusem, że wie, że On go kocha, autentycznie kocha i, no i czeka się na spotkanie z Nim, żeby doświadczyć Jego miłości, choćby właśnie w Eucharystii, w Komunii Świętej, to powinien odkryć, że jeszcze bardziej Chrystus czeka na naszą miłość. Że On za nami bardziej tęskni niż my za Nim, kiedy już wejdziemy w taką osobistą z Nim relację. Bóg naprawdę Cieszy się z naszej obecności. Przekonuję się za każdym razem, kiedy jestem na adoracji Najświętszego Sakramentu. Mamy tutaj w parafii kaplicę adoracji, z której korzysta wielu, wiele osób. I za każdym razem, kiedy jestem, wiem, że Jezus się bardzo cieszy z tej mojej obecności, pomimo tego, że nie zawsze ta modlitwa się układa tak, jakbym chciał, że niekiedy przychodzą rozproszenia, ale wiem, jestem przekonany, że Bogu jest miłe to spotkanie, jak każda inna modlitwa. On czeka na naszą miłość.
Właśnie miałem takie skojarzenie, może dla niektórych będzie twórcze, że w naszych czasach, bardzo w naszych czasach, czas, w naszych czasach y, mówi się y, bardzo dużo o tym, że nie mamy czasu, że jesteśmy zabiegani. A jest takie powiedzenie, że czas to miłość właśnie i czas to, czas to miłość, czyli czas tracony przed Panem to jest właśnie ta miłość, którą my mu możemy ofiarować i to jest coś bardzo konkretnego, co my mu możemy dać. Bo jak kocham, to znajdę czas.
Tak.
<laughs> Wtedy no bardzo, bardzo piękne, <laughs> bardzo piękne rozważanie. To przejdźmy dalej do kadzidła. Co, czym może być kadzidło dla współczesnego człowieka?
Kadzidło no to jest dar, który właśnie składano Bogu, najważniejszą ofiarę, o której usłyszeliśmy choćby niedawno w, w, w Adwencie, którą kapłan Zachariasz składał w, w miejscu Święty Święty, to było ofiara kadzenia, okadzenia, prawda, tego miejsca. Więc oddania takiej czystej chwały Bogu. I ja bym to powiązał z modlitwą uwielbienia. E, już mówiłem o symbolice miłości jako w ogóle czasu dla Pana Boga. A tu bym jeszcze dodał właśnie, że trzeba nam prosić Pana Boga o, o coraz głębszy wymiar naszej modlitwy uwielbienia, okazania niejakogo, oddania chwały, czci nie tylko na Eucharystii, ale także choćby w pieśni, która spontanicznie może się wyrywać z naszego serca. Kiedyś to było bardzo piękne doświadczenie. Ja pamiętam coś z dzieciństwa, kiedy babcia nieustannie śpiewała pieśni religijne w domu. Nie było radia, cały czas brzmiała melodia uwielbienia Boga. Jak to realizować we współczesnych realiach? No każdy musi sobie odpowiedzieć na to pytanie. Ale Bóg chce tego okazania Go, tego uwielbienia Go, nawet myślą, nawet bez słów, czy pieśnią.
Tak bym widział.
No, nies- niesamowite jest w uwielbieniu Pana Boga to, że człowiek, który zaczyna Pana Boga uwielbiać, dostrzega sens tam, gdzie po ludzku i pod względem interesów sensu nie ma. Gdzie coś jest przegranego, gdzie coś jest zniszczonego, gdzie coś jest może cierpieniem, to człowiek może zobaczyć przestrzeń, która właśnie otwiera go na Boże działanie. No cóż, tutaj <laughs> dotknęliśmy cierpienia. No to, to chyba, znaczy no nie wiem, ale przejdźmy do mirry, ale mam wrażenie, że to, to też są te wszystkie sprawy, które, które nie są w życiu łatwe, żeby je przeżywać razem z Panem.
Tak, to na pewno. Tylko właśnie jeśli mówimy w kategoriach daru dla Pana Boga, to ja bym tu widział coś innego, bo to wiadomo, że to jest temat tajemnicy cierpienia, więc umiejętności współcierpienia z Chrystusem, zapraszania Go do naszego cierpienia, aby ono nabierało charakteru zbawczego. To jest ważny temat, ale tutaj bym widział coś innego. Jeśli to ma być dar i związany z tajemnicą miry, to ja bym tu widział cały wymiar naszego miłosierdzia wobec ludzi, innych ludzi, współcierpienia z nimi. Yy, więc to jest umiejętność przebaczenia, bo to jest fundamentalny wymiar miłosierdzia, najpierw ten akt duchowy, a nieustannie trzeba nam kształtować tą umiejętność przebaczenia. No i cały wymiar naszej dobroczynności. Jak mówiliśmy przedtem o traceniu czasu dla Pana Boga, tak tu tracenia czasu dla człowieka, wsparcia tych najsłabszych, nie tylko w wymiarze materialnym, ale, ale moralnym także, bycia z nimi, modlitwy za nich, upomnienia jak trzeba, bo to też jest akt miłosierdzia. Pamiętajmy, to jest pierwszy uczynek miłosierdzia, upomnienie właśnie braterskie. A więc tak bym widział tą mirę. Cały wymiar naszego miłosierdzia wobec ludzi jako akt właśnie oddawany Bogu na Jego cześć. I wtedy mamy taką, taką pełnię, nie? Tracenia czasu dla Pana Boga, uwielbienia Go i służenia Mu w naszych bliźnich.
Bardzo dziękuję za tę refleksję <laughs> i zachęcamy właśnie do, do przeżycia tych już kolejnych jeszcze świąt, które pozwalają nam odkryć pełnię naszej wiary.
do świętowania, do zaangażowania się w różne inicjatywy, ale też do wspólnego kolędowania. Życzymy wiele radości, jeszcze opłat, spotkań opłatkowych zapewne, też naszych harcerskich. No i tutaj dziękując za gościnę, też zapraszam do Rusocic, gdzie no jest takie od pewnego czasu już dłuższego, powiedzmy, centrum skautowe przy parafii działa prężnie i teraz działa też drużyna, więc zapraszamy serdecznie i, i zachęcamy do tego, żeby też te rejony ziemi krakowskiej, to jest ziemia krakowska, tak? Czy, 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 tak, tak.
Powiat krakowski, tak?
Żeby odwiedzać i żeby poznawać, bo jest tutaj przepięknie. Więc z Panem Bogiem.
Serdecznie zapraszam. Z Panem.